Anthony Joshua jest zazwyczaj spokojny i wyważony w swoich opiniach, ale każdy ma swoje granice odporności na hejt, o czym przekonało się niedawno kilku studentów Uniwersytetu w Loughborough, na terenie którego trenuje ostatnio były czempion wagi ciężkiej. Rzeczeni studenci mieli podobno obrażać AJ'a, zarzucając mu unikanie walki z Tysonem Furym. Joshua postanowił osobiście skonfrontować się ze swoimi hejterami, a zapis ze spotkania ukazał się w sieci. Oto on.
Remember you're running your mouth, because when I bring people up here and I start cracking your glass jaws, none of you will like it. When your jaws start breaking, people start chasing you out of this uni, none of you will like it. Watch your mouths, because you don't know who you're talking to sometimes. I know, listen, all that public eye bullshit, I ain't into all that.
Dajcie znać, co sądzicie o zachowaniu Anthony'ego Joshua, który, jak pewnie wiecie, szykuje się aktualnie do rewanżowej walki o trzy pasy kategorii ciężkiej z Oleksandrem Usykiem. Ten pojedynek odbyć ma się 23 lipca, prawdopodobnie w którymś z krajów Bliskiego Wschodu.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.